Jeżeli nie macie planów na spędzenie Sylwestra, to chciałbym was zaprosić na live, który będę robił właśnie tego dnia. Myślę, że zaczniemy sobie o godzinie dwudziestej, a do której potrwa, to zobaczymy, jak to się potoczy, ze względu na to, iż nie wiem, czy będą w ogóle jakiekolwiek zamówienia o późniejszych godzinach. Rok temu o takich późnych godzinach już to dosyć słabo wyglądało i nic nie wpadało, dlatego o tym mówię.
Dobra, ale co to jest za adres?
Więc żeby nie przegapić, zasubskrybuj kanał i widzimy się na YouTube w niedzielę.
Czemu tu śmietnik jest? <laughs> Nie no, ale ten śmietnik to jest hit, kurwa, jestem ciekawy jego historii. No gdzie mnie, kurwa, tym rupieciem? Dobry.
O, dobry. Proszę. Daleko to masz?
Dobra, dzięki. A nie wiem nawet, zaraz się dowiem. A ten sos tutaj, nie zesraj się, to jakiś autorski?
Nie, to jest, to jest poza skalą.
Aha. A dzięki, do widzenia. Słuchajcie, nie no, no zajebista nazwa, ja bym spróbował. To jest to? Dzień dobry, Uber. Ty patrz, kurwa, co za gówno. <laughs> Ale dobrze, że mówicie, bo nie wiedziałem nawet. Możecie poczuć się wyjątkowi za to, że jesteście na Discordzie. To chuj, jak już jesteście, to wyskakiwać, kurwa, z pieniędzy. <laughs> O kurwa, <laughs> to co przejechałem. Nie, to, on, to nie to, że ładne słoneczko, tylko ta kamerka po prostu ma taki ładny, jasny obraz, bo to tak to jest już ciemno jak chuj, nie? Bo to jest noktowizor ogólnie. czterdzieści trzy Uber. A dziękuję.
Bracie, uważaj, bo, bo niebezpieczny świat, naprawdę.
No to ja wiem.
I naprawdę dużo zdrówka.
Dziękuję, wszystkiego dobrego. Żółwik.
Hej, człowiek, Kraka, kłaniam się.
Kłaniam się po same kule. <laughs> Kurwa, przychodzą, chleją w tym kurwa barze. Chłop już najebany jak Messerschmitt. Kurwa, osiem osób, gdzie żeście to rozesłali?
Proszę kurwa to skasować z internetu. Jeszcze nie znalazłem budynku, w którym by wyjebało zasięg, a muszę to sprawdzić. Muszę znaleźć taki budynek. I prawdopodobnie to będzie ten, bo to jest jeden z nowszych. To ja myślałem w ogóle, że ja jadę, gadam sam do siebie, a tu się okazuje, że kurwa pięć osób siedzi na streamie, chuj wie jak. <laughs> I tyle z tego testowania. <laughs> Bo wiecie, ja ogólnie tak zawsze sam do siebie pierdolę głupoty, nie? Stąd w ogóle właśnie te filmy zaczęły się pojawiać. Stwierdziłem, że skoro mam gadaj sam do siebie, no to już niech ktoś kurwa tego słucha, może ktoś się pośmieje chociaż. Tu gdzieś? Nie, to jest trzydzieści sześć. Aha, tu, dobra, okej. Wszystko jasne. Zapamiętajcie numer mieszkania, bo nie chce mi się... Kurwa, cicho bądź! Sobie teraz szukaj. Też nie. Też nie. Proszę uprzejmie. No i też nie wywaliło tu obrazu, no cholera jasna. Dobra, no to wychodzi na to, że wszystko działa. A jak będę robił streama, to nie będzie działać pewnie. Wracamy trafikarem? <laughs> W ogóle ciekawe, czy jest monetyzacja na tym live, zobaczę, aż czy, czy znowu mi ściągnęli. Chciałem sprawdzić właśnie, czy będą ściągać, czy nie. No i chuj ograniczony jest, no kurwa mać, no chuj, nie zarobię sobie na live'ie. Ale mu się wpierdolił. Para pa pa. Wow, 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 sorry. Nigdy w sumie tutaj nie byłem. I takiego dropa do wody, nie? Tak o, normalnie. No i znowu nie zapiąłem telefonu na uchwyt. Już słyszałem, że wypada. Witam. Y, ja...
Rowerem, tak?
Tak, E pięć.
No, proszę bardzo.
Dobra.
E sześć.
Tak, E sześć, tak, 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 sorry, moja wina. Jednak nie podają przez okno. Na Zabłocie dziewiętnaście, tam musi wyjebać. O kurwa. Zamknij ryj.
Dzięki, do widzenia. Nie no, co jest grane? Jakim chujem nie wyjebało obrazu? Nie wiem, o co chodzi. Albo te budynki są jakieś specyficzne, albo nie wiem. Oła.
Co tam mamy?
Yy, pięćdziesiąt cztery. Ale ładna choinka. Dobra, dzięki bardzo. No zajebiście działa, żeby tak działało też z Sylwestra, chociaż wątpię, żeby tak było. Do tego budynku, gdzie jedziemy, powinno już na sto procent wyjebać, naprawdę. W tamtym zawsze wypierdalało i internet w telefonie i w ogóle wszystko, nie? Jak tam nie wyjebie, to ja nie wiem, to jakaś magia się kurwa dzieje. To, ale tam sto procent. Dobra, trzeba by spojrzeć na tabliczkę. Aha, nie, bo tutaj to, tu nawet nie ma tych budynków jeszcze. W sumie nie wiem. To jest ten, czy tam ten nowszy? A nie, dobra, to nie ten. To też nie ten. Kiedy tyle tych budynków tu najebało? Ja nawet nie wiem, nie? Masakra. Zajebiste jest to lobby tutaj. To akurat mi się podoba. No i mamy koniec internetu. Dobry. Tak, i pin jeszcze.
osiem, jeden, jeden, jeden.
Aha, dobra, okej.
Dzięki.
Dobra, dzięki. No to jest właśnie to, że streama wywali, ale nagrywania nie. Odpierdolcie się ode mnie, kurwa, wpisałem ten pin. Nie potwierdziłeś kodu pin. Kurwa, potwierdziłem, mam wszystko nagrane. <laughs> Po prostu zdejmę zegarek, zobaczymy, czy będzie mierzył dalej. Jak będzie, to świeknę trochę. No zatrzymało się, nie? Więc nie mierzy w sumie. No nie, no to musi działać, nie? No bo patrz, nie zmienia się już. Jest sto dwadzieścia cztery, stanęło i tyle.